No to jedziemy na spotkanie z Tomaszem. Z Tomaszem jedziemy na spotkanie. Z Tomaszem się jeszcze nie widzieliśmy, przynajmniej tak na żywo. Jesteśmy w kontakcie. Skumaliśmy się przez jedną z grup motocyklowych. Okazało się, że też zapalony droniarz. Myślę, że <clears throat> może nam wyjść całkiem fajne spotkanie z tego wszystkiego. Tomek jest równy gość. Także mamy z nami, zabraliśmy razem z nami drony. No i będziemy sobie latać. Mamy nadzieję nad jedną z miejscówek, którą sobie upatrzyliśmy. Tomasz w ogóle dojeżdża z Leeds. My jedziemy w tej chwili do jednego z zamków, który się nazywa Belvoir Castle. Jak znam życie, pewnie tam nie wejdziemy, dlatego że po raz kolejny powtórzę, COVID, rezerwacje, trzeba wszystko bukować minimum z tygodniowym, jak nie dwóch wyprzedzeniem, więc bez sensu to wszystko. Ale może chociaż uda nam się tam trochę polatać, wiecie, nie wlatując tam w sam teren zamku i coś tam sobie pooglądać, popatrzeć, pośmiać się, powygłupiać i pojeździć przede wszystkim, no bo po to tam jedziemy. Także komu w drogę, temu Aviomarin.
Enjoy the high, release the tension. Enjoy the high.
Nie wiem, czy będziecie to dobrze widzieć tam. To jest miejsce, w które jedziemy i generalnie wydaje mi się, że Tomasz będzie się niestety musiał przewalić przez tą ścianę deszczu, przebić jakkolwiek. Kurczę, no naprawdę pechowo dość mocno, chociaż z tego co widzę w lusterkach i mnie powoli zacznie pogoda niebawem odcinać. No zobaczymy, słuchajcie, no z cukru nie jesteśmy, nie rozpuścimy się na pewno na tym deszczu. No ale wiadomo, że jazda w deszczu ani nie jest przyjemna, ani nie jest bezpieczna, tak? Dlatego zobaczymy, jak sytuacja będzie się miała. Może się kawałeczek tutaj na południe przejedziemy, przeczekać ten deszcz. Zobaczymy. Bardzo, bardzo bym nie chciał, <coughs> żeby nas ta ulewa dopadła. Teoretycznie na miejsce powinienem dojechać za 10 minut, tak więc... O, cholerna nawigacja.
No świetnie, teraz to już sobie w ogóle ją wyłączę. Tak, według planu na miejsce dojadę o 16:44. Także jeszcze mam 10 minut jazdy. Wydaje mi się, że to akurat tak będzie w samym środku. Źle mówię, nie w samym <laughs> środku. Wydaje mi się, że będzie to gdzieś tutaj właśnie na skraju tej chmury. To jest jeszcze 7 km. A będziemy patrzeć, jak sytuacja się będzie rozwijać. Na pewno na północ nie ma sensu nigdzie dalej jechać. Pokręcimy się wokół tutaj jezior, które tam są nieopodal. Może uda się faktycznie zrobić jakieś zdjęcia tego zamku. No i tyle. Także do zobaczyska na miejscu.
Try me, bitch.
Tak w ogóle, to cześć Tomasz. <laughs>
Cześć, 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 cześć. Tych emocji to już...
Ja cię. No nie? Dobra, trzeba to przeczekać. Tam już jest coś tam na horyzoncie widać. Będzie dobrze. O widzisz, ona tak się lubi, tak.
Ona tak ma.
Ona tak ma, one tak mają.
Ona jest właśnie jak kobieta, złośliwa.
O tak, żebyś wiedział.
6.5 hours later.
A ty jesteś bardzo cierpliwym człowiekiem ogólnie, wiesz?
Ja?
Tak, tak.
Zależy od sytuacji. Zależy od sytuacji.
<laughs> Jeśli chodzi o GoPro, jesteś cierpliwy. Czekaj.
Słuchaj, a powiedz mi, ty w przyszłości, jak to, nie wiem, czy ja się cię pytałem, ty będziesz chciał kupić większą pojemność kiedyś, zrobić pełne prawko, czy nie?
O,
Czy nie kręci cię większa pojemność?
Tomasz, wiesz, generalnie bardzo mnie kręci, tylko nie kręcą mnie koszty tutaj w Wielkiej Brytanii zrobienia takiego interesu. Dlatego, że bez kursu, jak będziesz chciał robić, to i tak musisz 3 stówki zapłacić szkole za wynajem motocykla.
No.
Na pewno się skuszę na to, bo 300 funtów to nie jest 3000 funtów.
Ale to tak coś mało mówi.
No, kurs jakbyś chciał sam w sobie, taki od A do Z, to jest chyba 570 funtów minimum, pod warunkiem, że już masz doświadczenie na czymś, nie? Dobra, jedziemy.
Idziemy? To już nagrywasz.
No nagrywam.
Tylko masz nisko bardzo i tego GoPro, jakby
Ona dość szeroko nagrywa, wiesz? Ja wiem, że ona jest nisko ogólnie, ale ona jest na maksa tutaj pod...
Ale jest dobrze.
No chyba będzie...
Ona mnie teraz widzi, czy nie?
Na pewno cię widzi. Na pewno cię... No tak, to jest Tomasz, to jest Tomasz, cześć. Dobra.
To ty prowadzisz.
To ja prowadzę. Follow me, follow me.
No to zobaczymy, jak to nam wyjdzie. A dlaczego ty, Tomasz, tak daleko mieszkasz? Dlaczego ty żeś się jeszcze tutaj nie przeprowadził gdzieś bliżej? Aha. Okej, no dobra, no to zmienia.
And I lose all my energy, and I cry, but I feel so free now. However far away, I will be wild like a child at the time can fly. Whatever words they say, I won't care. Inside my mind, it's like a wind. And I lose all my energy, and I cry, but I feel so free now. And I lose all my and I lose all my and I lose all my and I lose, my and I lose all my and I lose all my
Coś się skasztaniło, nie?
Zasięg.
O kurza dupa, teraz widzę, dobra.
Dlatego lepiej jest na Bluetoothie.
Poczekaj, bo coś mnie tutaj... Wiesz, o czym pomyślałem? No spójrz na miejscówkę, tam nie wiem, czy będziesz widział.
Ja cię nie słyszę.
Dobra, ale mówię, spójrz na miejscówkę, tam widać zamek.
No.
Mamy jakieś 10 minut latania, myślę. Reflektujesz?
No nie wiem, czy jest sens, kurczę.
Trochę strach, nie?
No, raczej nie wiem, czy tego nie wyburzam.
Wiesz co, ja jestem przerażony, bo to jest na drodze powrotnej mojej.
Aha, zasięgu nie mam.
No, u mnie też jest 0, 0. Nic, ucięło i koniec.
Czuć smród od tego, od motoru.
Że paruje, nie? Że wypala się, no.
No.
Jedziemy na jakąś stację i coś ogarniamy.
Normalnie. Ja ci spróbuję.
No, na razie nic mi nie dzwoni.
Niż są dwa. Dobra, spróbuj tylko ten jeden.
Coś mi pip, pip zrobiło.
Czekaj, czekaj.
However far away, I will be wild like a child As the time can fly. Whatever words they say, I won't care. Inside my mind, it's like a wind. Don't be shy of what you feel, 'cause it's the result of what you give. And I lose all my, and I lose all my, and I lose all my, and I lose my, and I lose all my, I cry, but I feel so free now. However far away, I will be wild like a child as the time can fly.
Jedzie? Jeszcze? No to ci zaproponują najtańszą sesję szkoleniową, minimum 5 stówek, tak? I to jest właśnie ta patologia cała. Nie wiem, czy tu się możemy zatrzymać, czy nie. Gdzie? A, no to dawaj. Po ludzku, nie? Po ludzku. Nie, no myślę, że na pewno nie. Migacz wyłącz. O! Dobra, ja się zmieszczę, oczywiście, dziękuję. No dobra. Nic mi nie mów, mnie mój pęcherz przeraża.
To co, po kapce się strzelimy?
Strzelimy sobie po kawce, ja się odsikam jeszcze na szybko i co? No i będziemy się zawijać, bo to już takie godziny się robią słuszne.
Będziemy się zawijać, nie? Dobra, kurde, powiem ci szkoda, bo nie myślałem, że polatamy, a tak wyszło jak wyszło, no.
Powiem ci też, myślałem, że uda się fajnie polatać, pojeździć, a tu lipa. Jestem strasznie bardzo smutny z tego powodu. O, naprawdę. Zobaczcie, 10% baterii. Utknęliśmy na stacji, mieliśmy już godzinę temu jechać na chatę. A tutaj jest jak jest i nie zapowiada się, żeby było lepiej, także no cóż.
Czyli to odbijasz drugą.
Ta ja odbijam w drugą.
To się nie łączymy chyba na Bluetoothie, bo
Chyba nie będzie sensu, bo no bo się zaraz rozjedziemy tak czy inaczej, nie? Było świetnie.
nie wiem, jak tam telefonicznie będziesz chciał, to zadzwoń po prostu.
Dobrze, dobrze Tomasz, dobrze. Będziemy w kontakcie, ja ci będę na bieżąco w miarę pisał, jak też jestem dostępny. Przykro mi strasznie, że tak wyszło.
No no. Co zrobić?
Ale żeśmy chociaż kółeczka porobili wokół zamku, tak? No właśnie.
No, teraz 2 godziny drogi. Ile masz?
Prawda? No, teraz to mam do pierwszego stopa, ale ogólnie całość mi pokazało 2 godziny prawie. Godzinę 45. Bo nie chcę też A1 jechać, A1 bym szybciej pojechał, ale nie chcę, no.
Czemu?
Kurwa, deszcz, wiesz, to wszystko ślizganie. Nie, boję się, boję się. Na razisko.
Do następnego, no.
I want to stay, but I need to go.